Nagraj i nagraj. Super. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, film na szybko. Taka prowizorka trochę zainscenizowana ze świeżo przyjętym walorem, dosłownie 20-30 minut temu trafił do nas do firmy, ale jak nas coś zainspiruje, to wiemy, że te emocje są najgorętsze w momencie, gdy one są i się pojawiają. Także chciałem wykorzystać, szczególnie, że następne spotkanie mam umówione na 14, mamy 13:40, na to, żeby z Państwem podzielić się na chwilę emocjami. Proszę Państwa, wybitny walor do nas trafił na aukcję. To jest właśnie ten puchar, który widzicie Państwo tutaj przede mną w tej chwili. I walor jest wybitny z wszech miar. To jest właśnie taka wielowymiarowa pozycja, która znajdzie zainteresowanie w oczach wielu kolekcjonerów. Przede wszystkim jest to z naszego punktu widzenia puchar ozdobiony monetami. I to już jest coś, co w przedmiocie naszych zainteresowań zawsze budzi emocje. Ale proszę Państwa, tutaj jest komplet monet Powstania Listopadowego. Czyli mamy dukata, mamy dwuzłotówkę, pięciozłotówkę, dziesięciogroszówkę i trzygroszówkę. Zdarzają się monety powstańcze w różnej formie pamiątkowej, na różny sposób adoptowane, nie tylko takiej stricte monetarnej postaci, do jakiej się przyzwyczailiśmy, gdyż, proszę Państwa, jednak ten zryw narodowo-wyzwoleńczy z 1831 roku mocno zakorzenił się w polskiej takim historycznej świadomości, patriotyzmie i to było wszechmiar wykorzystywane. Czyli przede wszystkim te różnego rodzaju pudełka pamiątkowe, patriotyczne na komplet monet powstańczych. Tak jak mogą Państwo zobaczyć u nas wielokrotnie w ofercie aukcyjnej. Czyli tutaj widzimy komplet monet, specjalne pudełeczko. Te pudełeczka miały okolicznościowe napisy. Tutaj numizmatycznie walor szczególnie atrakcyjny ze względu na to, że monety są niemontowane, a tylko wkładane w takie pudełeczka. Ale z powstania listopadowego motywy, które również często widzimy, to różnego rodzaju spinki z monetami powstańczymi, czasami pojedyncze jakieś monety montowane na przykład w dno kieliszka. Szczególnie do tego lubianą monetą jest pięciozłotówka, którą widzimy tutaj, która ma dookoła napis Boże, zbaw Polskę. Więc świetnie nadaje się na przykład jako spód kieliszka i wtedy dookoła jeszcze czytamy Boże, zbaw Polskę. Widzimy z jednej strony herby tutaj Polski, Litwy i z drugiej strony w środku kieliszka zazwyczaj nominał, ale to zazwyczaj jest jedna taka moneta. Czasami, proszę Państwa, jak się trafia wyroby takie monetarne, to jeżeli był na przykład komplet monet i szczególnie jeśli tam był dukat, czyli ta złota i najcenniejsza moneta tejże emisji, to z reguły te naczynia są ograbiane z tych cenniejszych monet, są tam jakieś zamienniki wkładane, kopie i tak dalej. Poza tym rzadko się trafia, żeby te, szczególnie już licząc tak od XIX wieku, wyroby monetarne W naczyniach były jednocześnie w naczyniach wysokiej klasy. A tu, proszę Państwa, jest produkt wybitny, gdyż jest to piękny puchar polskiego wykonawcy. Tutaj mamy i ocechowania, i przede wszystkim sygnaturę. Stanisław Westwalewicz, krakowski srebrnik, złotnik, wytwórca takich wyrobów z połowy XIX wieku. Wszystko gra. Oprócz tego tutaj jeszcze odpowiednie cechy odnoszące się do próby metalu. Tu jeszcze z boku są jakieś cechy. Proszę Państwa, nie mieliśmy jeszcze czasu analizować tego obiektu dokładnie. Pokazujemy go na gorąco chwilę po przyjęciu. Ale proszę zobaczyć nawet podstawę tego pucharu i trzy orły, takie zrywające się do lotu. Kolejny element, symbol patriotyczny. Puchar wewnątrz pusty, czyli to nie jest jakaś lana, ciężka pozycja, tylko to jest takie misterny, lekki w odbiorze wyrób. Jednocześnie tutaj widzimy, co zainicjowało powstanie tego pucharu i kiedy on powstał. W dniu imienin Konstantemu Stańkowskiemu życzliwi koledzy Drukarni Uniwersyteckiej 1868. Puchar z monetami Powstania Listopadowego 1831, wykonany w roku 1868, czyli już po powstaniu styczniowym. Cały czas te patriotyczne zrywy są na bieżąco tutaj w pamięci Polaków. Powstanie styczniowe tragicznie zakończone 1863-64, okres żałoby narodowej, także też nic dziwnego, że tutaj, jeżeli były w zasobach monety z powstania listopadowego, to wtedy tym bardziej sięgnięto do nich, gdyż z powstania styczniowego jako takich nie było. Tutaj motywy roślinne, proszę Państwa, akurat ja specjalistą od wyrobów tego typu nie jestem, natomiast nawet nie będąc tymże specjalistą, czuję po prostu w tym wyrobie, biorąc go do ręki, wyrób znakomitej, wysokiej klasy. To po prostu czuć jakość wykonania, tą taką delikatność elementów, ich misterię. Także całość przepiękna. Jednocześnie patrząc na monety z tej strony widzimy, iż to nie było tak, one były tutaj wprawione i zapomniano o tym pucharze. Ewidentnie chwytając go, chwytano go w ten sposób. Czyli tutaj ta podstawa tego kielicha stanowiła jednocześnie moment, miejsce oparcia go o dłoń i widzimy to doskonale po tych monetach. Bilonowe 10 groszy, srebrzenie w sposób naturalny praktycznie tutaj nieobecne. Jednocześnie też dość wyświecona powierzchnia trzygroszówki. Trzygroszówka widzimy w wersji podstawowej łapy orła proste, ale ciekawostka jest, proszę Państwa, to od razu zwrócił tutaj uwagę pan, który nam przekazywał puchar do aukcyjnej sprzedaży.
Że przeglądając, patrzyłem na odmiany monet i tutaj jest zdecydowanie rzadsza odmiana dukata powstańczego, gdyż jest to dukat z kropką za pochodnią. Według aktualnych badań tylko 17% populacji dukata jest z tej odmiany. Najpospolitsza odmiana to jest kropka przed pochodnią. Także ciekawszy dukat. Zresztą z bliska możemy zobaczyć, jak te monety wyglądają na tym powiększeniu od razu. I w środku jednocześnie ten pucharek wyzłocony. Ale monety wprawione są tak, że jeśli tam zajrzymy, co prawda nie tym obiektywem, nie tym telefonem, to się nie uda, ale doskonale widzimy drugą stronę każdej z tych monet. Zrobimy zdjęcia obiektywem makro, to będzie wszystko widoczne w opisie aukcyjnym. Proszę Państwa, walor wybitny i to jest coś, co sprawia, że nam się chce przychodzić do pracy. A dokładnie powołał się na to pan, który wstawiał nam również ten puchar. Też powiedział, że oglądał ten filmik, gdy pani przyniosła banknoty insurekcyjne i mówi, że takie momenty to zapewne jest coś, co sprawia, że nam się chce przychodzić do pracy. I sam również dostarczył nam do takiego momentu. Proszę Państwa, krótki anons, na szybko pokazujemy znakomity puchar z monetami Powstania Listopadowego. Puchar, który jest jednocześnie świetnym wyrobem złotniczym, no to tak w srebrze, ale generalnie warsztatu złotniczego. Także tutaj zainteresowanie również ze względu na historyczne, wspaniałe srebro z polskiego warsztatu. I proszę Państwa, obiekt ten będzie licytowany u nas na aukcji wiosennej. Jedzie z nami na Zamek Królewski, no zdecydowanie pasuje do tamtych wnętrz i do rangi przedmiotów, które na tej aukcji będą tam oferowane. Cena wywoławcza, proszę Państwa, tego waloru to 32 tysiące złotych. Przy czym można powiedzieć, że odnosząc się do klasy, do tego, że jest to unikatowy i pojedynczy wyrób tego typu, to w moim odczuciu cena bardzo atrakcyjna, gdyż proszę spojrzeć chociażby na pudełka powstańcze, ile potrafią kosztować pudełka powstańcze, czyli komplet pudełko powstańcze z monetami to jest tutaj 32 tysiące na przykład, 29, puste pudełko 9 tysięcy, puste, powtarzalne, drewniane pudełeczko powstańcze, można powiedzieć wyrób standardowy, najbardziej powszechny i samo puste pudełko kosztujące pod 10 tysięcy, tutaj 6 tysięcy za puste pudełko, 6400 i tak dalej. Natomiast tutaj mamy świetny, złotniczy przedmiot polski z kompletem monet. Pozycja znakomita. Proszę Państwa, naprawdę wyrób klasy muzealnej, jednocześnie w żaden sposób niekombinowany, nieczyszczony, niezmieniany, niemanipulowany, nic nie jest tutaj zmieniane, wylutowywane, przelutowywane i tak dalej. Zresztą pochodzi z rynku pierwotnego. Tutaj to przyjmując ten walor, spytaliśmy o to również osobę wstawiającą. Tak to pochodzi bezpośrednio z domu, z pamiątek rodzinnych, także to nie jest walor, który był oferowany gdziekolwiek na rynku i zmieniał już właściciela. Jeżeli zmieniał tego właściciela, to tylko w ramach przekazania takiego wewnętrznego, rodzinnego, ale nie widział jeszcze rynku kolekcjonerskiego. Te orły na podstawie też, proszę Państwa, doskonale oddają patriotyzm całego obiektu. Super pozycja. Zapraszamy serdecznie.